Bardzo podobny set do pierwszego z, z Suwałkami. Też, też zaczynamy sporą liczbą asów, które, które dostajemy i nie możemy, nie możemy sobie, nie możemy sobie na początku poradzić. Z Suwałkami wyszliśmy jeszcze do lepszej gry, tutaj Warszawa nam nie pozwoliła, ale, ale później, później podobna historia, zaczęliśmy grać znacznie lepiej od drugiego seta. Trzeci set też bardzo dobry w naszym wykonaniu, więc, więc na pewno to są pozytywy po dzisiejszym meczu.
The, the first set was uh, heavy because uh, uh, we didn't serve well and we didn't receive well, so it was a little bit difficult for us in the first set.
No, końcówka była bardzo zacięta i, i tutaj już y, drobne, drobne elementy i, i taka, y, taka twarda męska gra, więc tutaj, tutaj myślę, że nic nam nie brakowało, po prostu graliśmy, graliśmy na równi z bardzo mocnym przeciwnikiem i, i to oni wyszli lepiej z, te, z tej końcówki, ale drugi set kontynuowaliśmy naszą dobrą grę i, i, i byliśmy tam już zdecydowanie lepsi.
The second set, uh, we start to play better, especially in serve and uh, receive, and uh, we had uh, we hadn't success at, at the end, but was uh, uh, really close. Uh, so that's why the, the third set we win, uh, because uh, we serve really well uh, and it was good for us. Uh, and then uh, the opponent uh, was really pushing uh, on serve, and that's why we couldn't uh, win the fourth set.
W, czwartej, w czwartym secie myślę, że, że popełniliśmy troszkę za dużo błędów i, i tutaj chcieliśmy bardzo doprowadzić do tego tiebreaka. Myślę, że byliśmy wszyscy bardzo zmotywowani, żeby, żeby jednak zagrać tego piątego seta, ale, ale zabrakło nam, zabrakło nam gdzieś tej dokładności, pojawiło się trochę błędów. Też Antek był na boisku, który, który chorował ostatnie dni, więc, więc nie był w pełnej dyspozycji. Małe, małe rzeczy, które się złożyły na to, że, że, że po prostu wracamy bez, bez punktów.